Czy księcia małżonka, skoro oni i tak zostaną poinformowani o tym, co tam starsi i mądrzejsi postanowili. Unia Europejska się nie rozleci. Niemcy nie pozwolą na to, żeby im ktoś, przynajmniej dopóki będą mogły, bo Niemcom zależy na tym, żeby kontynuować budowę czwartej Rzeszy, żeby pod pretekstem, że tak powiem tutaj, jakiegoś kryzysu w Sojuszu Północnoatlantyckim doprowadzić do utworzenia europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO, na które, na które to siły zbrojne, czyli na uzbrojenie Bundeswehry, będzie musiała złożyć się cała Europa. Bo Niemcy mają nadzieję, że dzięki temu, dzięki tym europejskim siłom zbrojnym, Czwarta Rzesza przed nich, przez nich utworzona położy swój palec na francuskim atomowym cynglu. Na brytyjskim nie, bo Wielka Brytania się wycofała z Unii Europejskiej, ale Francja się nie wycofała. W związku z tym Niemcy mają taki, taką nadzieję i taki dalekosiężny plan. I dopóki ten plan nie jest zrealizowany, dopóty Niemcy nie dopuszczą do rozpadu Unii Europejskiej.